Jedną z takich zasad jest praca warstwami. Może spotkaliście się, że w malarstwie ktoś używał kiedyś takiego słowa jak podmalówka. Praca warstwami to jest właśnie taka podmalówka w rysunku. Pokażę Wam, na czym te warstwy polegają. Zrobimy to na przykładzie dwóch rysunków. Jeden rysunek będzie to rysunek ludzkiej głowy. I zwróćcie uwagę, narzędzie, które go używam, jest to ołówek. Ołówek nie jest jakoś mocno widoczny na kartce, nie jest szczególnie wyraźny. Zmieniamy warstwę, tym razem już będzie warstwa właściwa. Zamyśliłem sobie wcześniej, że rysunek ma być dokończony tuszem. Zobaczcie, jak to teraz będzie wyglądało. Biorę cienkopis, za pomocą którego krok po kroku będę tutaj podkreślał różne elementy tego rysunku. Służy mi on do tego, aby to, co najważniejsze, za pomocą spokojnych, prostych linii tutaj wzmocnić i dzięki temu pokazać, jak to rzeczywiście ma być narysowane, które stają się dużo, dużo bardziej wyraźne niż to, co było pod spodem, i zmazać ten rysunek. Dzięki temu pozbędziecie się warstwy pierwszej, warstwy drugiej, warstwy trzeciej, które były wykonane ołówkiem, i zostanie tylko to, co zrobiliście cienkopisem. Natomiast jeżeli nie potrzebujecie tego, to możecie zostawić te wszystkie warstwy jedna na drugiej. Dzięki temu rysunek też będzie bardzo ciekawy, bo będziemy doskonale widzieć, jak on powstawał, jak poszczególne jego elementy tutaj ulegały zmianom, aż stały się tym, co rzeczywiście widzimy pod koniec. Rysowanie warstwami praktycznie cały czas Wam będzie towarzyszyło. Będzie się przydawało w bardzo, bardzo różnych, ciekawych okolicznościach.